Za nami mecz ze Szwecją, który kończy ten turniej, mecz o dziewiąte, dziesiąte miejsce, niestety przegrany. Jaki był to mecz w wykonaniu reprezentacji Polski?
Ja myślę, że dobry, no. Graliśmy ze Szwecją, nie? Umówmy się, tak? Wiemy, że to są roz, rozgrywki studenckie, ale, ale przeciwnik był wymagający. Mecz był wyrównany. Myślę, że ten remis był sprawiedliwy, trochę za, za dużo kar w końcówce i ten mecz nam się tak troszkę posypał. Ta kara pięć na trzy, dostaliśmy gola na wyrównującego. Troszkę szczęścia brakło w dogrywce, mieliśmy słupek, myślę, że mogliśmy, myślę, że to była na tyle dobra sytuacja, że mogliśmy to zakończyć golem i, i już dawno cieszyć się ze zwycięstwa. Natomiast podsumowując turniej, to ja uważam, że mega doświadczenie dla, dla tych chłopaków. Ja tutaj no nie ma co ukrywać, nie? To, to nie był nasz, nasz jak gdyby pierwszy wybór, tak? Ten skład po prostu rozgrywki ekstraklasy, zawodnicy uczestniczą w swoich drużynach, w rozgrywkach, nie mogą, nie mogli z nami tutaj przyjechać, tak naprawdę przyjechali zawodnicy z M H L, tak? I uważam, że pokazali się z dobrej strony, tak? Bo, bo same przygotowania do, do, do turnieju były ciężkie, tak? Musieliśmy dużo, że tak powiem, materiału zrobić, żebyśmy mogli tutaj wystąpić i, i rywalizować z tymi drużynami, które no naprawdę tutaj miały zawodników i z N H L, i z K H L, tak? I, i z Ekstraklasy Słowackiej, tak? Także no nasz ten, że tak powiem, hokej uniwersytecki w Polsce tak naprawdę raczkuje. Teraz mieliśmy pierwszy sezon, e, wystąpiły tylko cztery drużyny, taki Final Four. E, myślę, że ciekawe doświadczenie, dodatkowa część dla, hok- dla hokeja, dla rozgrywek, tak, dodatkowe doświadczenie. Myślę, że, że gdybyśmy tutaj, nie wiem, przyjechali takim rzeczywiście składem, jaki w pierwszej kolejności był wybrany, to, to pewnie byśmy grali dalej, <laughs> tak? Myślę, że jutro, ale, ale jest jak jest. Ja jestem dumny z tych chłopców, którzy wykonali mega, mega pracę na zgrupowaniu i, i w każdym meczu mega wysiłek, kontuzje. W pierwszym meczu wypadł nam Kuba Musioł, tak, na zgrupowaniu wypadł nam Pudzisz, tak, dostał krążkiem w twarz, ma wybite zęby. Teraz w ostatnim meczu też twarz dostał Staszek Drozd. No i tak się ten turniej, że tak powiem, kruszył. Było nas coraz mniej, ale, ale walczyliśmy do końca i ja uważam, że Nie ma wstydu, tak, że ci chłopcy naprawdę pokazali, że no, poziom tych rozgrywek to był poziom ekstraklasy, tak? No, te mecze były na takim tempie, że, że ciężko było tutaj, że tak powiem, przeciwstawiać się przeciwnikom.
Gdybyśmy mieli zobaczyć takie jutrzejsze nagłówki i gdyby było tam zapisane, że Polska w ostatnim meczu walczyła jak równy z równym ze Szwedami, no to chyba właśnie nie byłoby wstydu, a wręcz taki powód do dumy, że z tą Szwecją nie tylko nawiązaliśmy walkę, ale mieliśmy też szansę na to, żeby wygrać to spotkanie.
No ja powiem tylko tylu, tyle, że na przykład dziewięciu zawodników ze Szwecji na co dzień jest w koledżach, znaczy studiuje w U S A, tak? Także no, my tylko tak naprawdę jesteśmy tutaj składem krajowym. No walczyliśmy no, ze Szwecją, no naprawdę chcieliśmy zająć to, to, to dziewiąte miejsce, tak, bo no wiedzieliśmy, że nie jedziemy tutaj wygrywać te mecze, bo znaliśmy te składy, widzieliśmy, jaki to jest poziom. Ja myślę, że wszyscy, którzy widzieli pierwszy mecz z U S A, to, to, to tempo, to chłopcy po meczu mówią, że ja pierwszy raz grałem na takim tempie mecz, tak, jeszcze przy pełnej publiczności, bo tak to wyglądało, także nie wiem, no hejt jest modny, no ja bym nie chciał tutaj, ja staję po stronie chłopaków, fajna praca i doświadczenia.
To właśnie zapytam, co dokładnie daje ten turniej, czy dał ten turniej chłopakom?
No w połowie część naszego składu nigdy, nigdy ci zawodnicy nie uczestniczyli w żadnych mistrzostwach świata, tak? <clears throat> Także dla połowy składu był to pierwszy międzynarodowy turniej. Pierwsze takie doświadczenie z hokejem, no tutaj wysokim, tak? Bo, bo poziom był bardzo wysoki, troszkę nawet nas zaskoczył, że aż tak wysoki. Więc ja myślę, że no przede wszystkim doświadczenie na arenie, arenie międzynarodowej. To są chłopcy, którzy gdzieś tam szukają miejsca w ekstraklasie. Ja myślę, że po takich pięciu meczach, po trzech tygodniach ciężkiej pracy oni będą pukać powoli, tak? A wiemy dobrze, że jest coraz mniej zawodników, tak, którzy, którzy łapią to miejsce, więc tylko trzymać kciuki, żeby dzięki temu turniejowi, dzięki tej uniwersjadzie po prostu to miejsce znaleźli.
Gdybyśmy zobaczyli inne wyniki, no to można powiedzieć, że porażka w każdym meczu, tak? Ale um, podsumowując to spod ten turniej z takiej e, bardziej strony akademickiej, no to czy można powiedzieć, że było widać progres z meczu na mecz w grze naszych zawodników? E, no i przede wszystkim, czy warto kontynuować ten projekt w przyszłości?
To znaczy tak, W każdym meczu było widać progres. Fizycznie nam brakowało, bo jeżeli mieliśmy mecz dzień po dniu, to widać, że na drugi dzień było bardzo ciężko, tak. Natomiast najbardziej nas zawiódł mecz z Japonią i to dosłownie jedna ostatnia tercja, tak, ale no wynikało po prostu z braku sił, tak, że, że już no, no nie nadążyliśmy za, za nimi. No dzisiejszy mecz ja uważam, że bardzo wyrównany i trochę więcej, więcej takiego sportowego szczęścia byśmy wygrali. Mega dobry mecz zagraliśmy ze Słowacją, która miała bardzo dobry skład. Zresztą no, nasza grupa, trzy, trzy drużyny wyszły dalej, tak? Więc widać, że to było, było ciężkie, tak?
To tak na koniec pytałem już o to, co dał ten turniej chłopakom. A jak on wpłynął na warsztat trenerski? Czy z takiego turnieju trener może coś wyciągnąć i ten swój warsztat poprawiać?
Nie no, oczywiście, tak, to, to dla, doświadczenie dla zawodników i dla trenerów, tak, my tutaj w sztabie naprawdę bardzo dużo pracowaliśmy, po każdym meczu mieliśmy analizę wideo, bardzo dużo treningów wykonaliśmy na, na przygotowaniu do tego turnieju, także no, no mega doświadczenie, bo to jest doświadczenie międzynarodowe, tak? Dla części, tak jak mówiłem wcześniej, nie? Oni byli pierwszy raz na imprezie, więc yy, wydaje mi się, że właśnie no, im więcej takich rzeczy, tak? Im więcej takich akademickich rozgrywek, tak? Możliwości dzięki temu grania na uniwersjadzie, to, to ten poziom będzie się podnosił hokeja.